Na dziś.
Znasz takiego
Pewna pchła za zasługi dla pchlej społeczności dostała przydział na mieszkanie. No i tam idzie do tej spółdzielni i mówi, i tam mówią: damy pani do zamieszkania w brodzie Niemena. Po miesiącu pchła przychodzi do spółdzielni i mówi: proszę państwa, co to ma być? Ta broda Niemena to jest... Ten Niemen to jest niechluj. On pali papierosy, śmierdzi fajkami, je tłuste rzeczy, tam pełno tłuszczu, w tym syfie się nie da żyć, on się nie myje tej brody, on nie dba o siebie. No proszę coś zrobić, ja nie chcę tego mieszkania. Spokojnie, spokojnie, mamy dla pani specjalne mieszkanie w kłakach pod pachami Maryli Rodowicz. To jest bardzo porządna osoba. Po miesiącu pchła wraca. No nie, no niestety, co jest nie tak? No niby pani Rodowicz taka, no jest, nie jest taka niechlujna, ale no nie ma co mówić, no pani Rodowicz jest otyła, no jest gruba, no i się poci strasznie, i się myje raz na 3 dni, no i w tym syfie, no to w tym pocie się nie da żyć, no. No to mamy dla pani kulturalnego, pełnego klasy i czyste miejsce do zamieszkania, włosy łonowe Zbigniewa Wodeckiego. No i po miesiącu pchła wraca. Wszyscy w tej spółdzielni zdziwieni. Co, u pana Wodeckiego coś nie tak? Nie no, wszystko jak w najlepszym porządku. To o co chodzi? No mieszkam sobie ładnie, pięknie, a tu nagle broda Niemena.